Ma czerwone włosy oraz rybi ogon. Umie pięknie śpiewać i mieszka pod wodą. Tak, to Arielka. Złoty ma pysiaczek, czerwony kubraczek. Miodek bardzo lubi, w lesie się nie zgubi. Tak, to Kubuś Puchatek. Umiem latać, jestem wiecznie zazdrosna. Mam zieloną sukienkę i blond włosy. Kim jestem? Dobra odpowiedź, dzwoneczek. Jaka to dziewczynka ma roboty wiele, a na pięknym balu gubi pantofelek. Dobra odpowiedź, kopciuszek. Jest maleńka, lecz głośno bzyczy i kiedy ją zobaczysz, to z radości aż krzyczysz. Lata od kwiatka do kwiatka i zbiera pyłek. To dla was taka zagadka. Tak, to pszczółka Maja. Codziennie poznaję z Butkiem świat, lecz z Benkiem też znam się kopę lat. Lubię zagadki i nowe przygody, a za dobre zachowanie dostaję nagrody. Ze mną uczycie się angielskich słówek, lecz nie jestem bohaterką kreskówek. Już wiecie, kim jestem? To ja, Dora. Wytrwale zmierza do Pacanowa, marząc o kozich pięknych podkowach. Tak, to koziołek Matołek. Uwolniona zapluskała złocistym ogonem, rybaka uszczęśliwiła, lecz nie jego żonę. Tak, to złota rybka. To nie pająk, choć używa sieci. Bajkę o nim i rybce znają wszystkie dzieci. Tak, to bajka o rybaku i o złotej rybce. W bajce pod babci pierzynę dał nurka, by czerwonego przestraszyć kapturka. Tak, to mowa o wilku. Chłopczyk mały jako kruszek, to jest przecież Tomcia Paluszek. Nosi na głowie czerwoną czapeczkę. Czy wiesz, jak nazwano tę małą dzieweczkę? Tak, to czerwony kapturek. Jaka pani z dawnych bajek z miotłą się nigdy nie rozstaje? Baba Jaga. Gdy mała księżniczka chrzczona była, zła wróżka urok na nią rzuciła.
Tak, to śpiąca królewna. Jestem królewną, lecz nie mieszkam w pałacu. Moje imię podobne jest do śniegowego płatka. Kto je odgadnie, ten dobry koleżka. Nazywam się królewna Śnieżka. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Do zobaczenia i pa pa!